Dziś prawdziwie magiczny dzień 23. Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom i zapewne sądzicie, że skoro jest magiczny, to muszą być wiedźmy, czarodziejskie eliksiry, prawda? I że już wszystko o nich wiecie. Tymczasem przyniosłam wam małą wiedźmę Bazylkę i ogromnie się cieszę, że jest z nami autorka tej książki, pani Katarzyna Szestak, i że możemy porozmawiać o najprawdziwszej wiedźmie, która w niczym wiedźmy nie przypominała. Dzień dobry, pani Katarzyno.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj się pojawić.
Przeczytam wam taki króciusieńki fragment o tym, co myślał sobie szczur, jak wygląda prawdziwa wiedźma. Co tam szczur? Wszyscy tak myślą. Wszyscy, którzy czytają bajki, wiedzą, że w niektórych lasach mieszkają wiedźmy. Podobno mają siwe warkocze i brodawki na nosie. Noszą dziwaczne kapelusze i niemodne sukienki. Są bardzo mądre i miłe. Zawsze wiedzą, o czym szumią drzewa i o której godzinie spadnie deszcz. Nie boją się ani burzy, ani wilków. A tymczasem mała wiedźma Bazylka jest zupełnie inna, a szczur zawiedziony. Pani Katarzyno, skąd wzięła się mała wiedźma Bazylka w pani wyobraźni?
Tak szczerze nie pamiętam momentu, w którym Bazylka pojawiła się w moim życiu. Ona towarzyszy mi już od dosyć dawna, myślę, że od kilku lat. Powstało też kilka wersji historii, różnych, naprawdę różnych. Jedyne, co wiedziałam, to to, że chcę o Bazylce opowiedzieć. Ja myślę, że Bazylka jest takim wyrazem mojej tęsknoty za chyba dzieciństwem, za takim prostym spojrzeniem na świat, tak? Bo Bazylka potrafi cieszyć się z najmniejszych rzeczy. Ona cieszyłaby się z dzisiejszej pogody, bo u mnie za oknem akurat deszcz, tak? I wiem, że ona by się cieszyła z tej pogody, tak? Bo dla niej deszcz oznaczał wskakiwanie w kałużę i robienie kulek z błota. Więc myślę, że tak, że gdzieś ta postać wyrosła z takiej właśnie mojej tęsknoty za dzieciństwem i za takim prostym i beztroskim jednocześnie spojrzeniem na świat.
Tymczasem mieszkańcy bardzo małego lasu wiedzą, szczur wie, szczur, który był w mieście, był w bibliotece i wie, że prawdziwa wiedźma to kapelusz spiczasty, ale Bazylka nie lubi kapelusza, nawet jak go dostała, to trafił na szafę. No poza tym prawdziwa wiedźma to zaklinanie drzew, zaklinanie wiatru, burzy. Owszem, tutaj jak Bazylka się wściekła, to i wicher uspokoiła, ale to nie było zaklęcie, prawda? Poza tym no, nie lata na miotle. Miotłę zrobiła, dużo rzeczy umiała zrobić, ale nie lata na miotle, no spadła z tej miotły. No jak można być prawdziwą wiedźmą, a przede wszystkim być tak śliczną, jak tutaj na ilustracji Elżbiety Wasiuczyńskiej. Przecież powinna, już czytałyśmy przed chwilą, być siwa, mieć brodawkę na nosie, prawda, i wielkie doświadczenia. A tymczasem przychodzi śliczna z kwiatami i liśćmi we włosach, liśćmi, bo te włosy są pełne wiatru, więc wszystko w te włosy wpada. No to jeszcze ma takie piękne oczy. No i jest zupełnie inna niż ta stereotypowa opowieść, taka charakterystyka wiedźmy. Ale ma w sobie coś z wiedźmy, bo wie. Wie, jak pomóc bardzo małemu lasowi, jak dbać o drzewa. Myślę, że to jest też piękne w Bazylce, jak ona potrafi zadbać o wszystko i bardzo mały las rośnie szybciej teraz, ba, jeszcze ma coraz to nowych mieszkańców. Ale jedno się zgadza, bo miała przyjaźnić się z pająkami, ta prawdziwa wiedźma. I rzeczywiście przyjacielem naszego szczura jest pająk. No i ten pająk bardziej rozpoznaje w Bazylce po prostu Bazylkę i lubi ją taką, jaka jest. Nie o tym jest ta bajka, żeby lubić kogoś takiego, jaki jest.
Oczywiście, że tak, tak. To jest opowieść o tym też, żeby właśnie nie spełniać niczyichś oczekiwań, tylko być sobą w każdej sytuacji, tak, zachować siebie, no bo Bazylka udowadnia szczurowi, tak, że mimo iż nie spełnia jego oczekiwań, czyli tych wszystkich, o których on przeczytał w innych książkach, Ona jest prawdziwą wiedźmą, bo posiada mądrość, tak? Taką mądrość życiową. Więc tak, to jest opowieść o spełnianiu marzeń, o byciu sobą, o tym, żeby nie starać się wpasować w jakiś schemat, tylko być też wiernym jakby tym swoim celom, tak, i swoim wizjom. I taka jest właśnie Bazylka, tak.
Choć Bazylka tak trochę się stara, bo założy raz ten kapelusz, próbuje raz wsiąść na miotłę, a zdradzimy wam, dzieciaki, i waszym rodzicom, że znalazła taki stary rower, wyklepała, zrobiła co mogła i na tym rowerze to dopiero jeździła. Co tam fruwanie na miotle? Ona świetnie jeździła rowerem, a tym rowerem woziła, jak myślicie, kogo? Pewnie powiecie czarnego kota. Otóż nie, czarną owieczkę. Bo kiedy ją szczur wysłał po czarnego kota, to ona znalazła taką owieczkę, która była smutna, nikt się z nią nie bawił. No to dlaczego? A przecież gdyby słuchała stereotypów, które tkwią również w języku, to czarna owca to jest to taka niedobra owca. Ale ona nie słuchała, ona nie znała tych wszystkich stereotypów, ani ona, ani pająk, który ciągle się dziwił, czym to jeszcze Bazylka nie jest dobra. Ale było jej przykro, prawda? Wielokrotnie było jej przykro, kiedy była taka inna.
Tak, tak. Gdzieś tam oczywiście ze względu na to, że Bazylka jest taką osóbką bardzo życzliwą, bardzo wesołą, to też chciała sprawić przyjemność szczurowi. Myślę, że na tym jej najbardziej zależało, więc gdzieś tam z myślą o nim rzeczywiście założyła ten kapelusz, który gdzieś tam dla niej przygotował, zrobiła miotłę, tak, przyprowadziła ostatecznie zwierzątko, chociaż tutaj trzeba powiedzieć, szczur się ucieszył, że to jednak nie był kot. W pewnym momencie się z tego ucieszył, że to jednak nie kot, aczkolwiek też uznał, nie, no to już będzie całkowita klęska, kiedy ta Bazylka nie dość, że nie lata na miotle, to jeszcze zamiast kota ma czarną owieczkę.
<laughs>
Natomiast tak, ona to robiła z takiej życzliwości, rzeczywiście wielokrotnie było jej przykro, ale od razu jakby gdzieś tam starała się znaleźć jakieś rozwiązanie, czy przekonać szczura do swoich racji, no i szczur gdzieś tam musiał przyznać, tak, ostatecznie się przyznać się do tych wszystkich błędów, tak, do tego, że próbował zmienić Bazylkę, jakby stworzyć kogoś, kim ona nie była i nie chciała być.
Tak, bo to jest też śliczna opowieść o tym, jak ten, kto na pozór jest mądry, może stać się mądry naprawdę, bo szczur, kiedy przeprosi Bazylkę, kiedy sprawi jej naprawdę ogromną przykrość i przeprosi i powie, że nie wierzył w nią, wtedy okaże się naprawdę mądry, bo mądry to nie znaczy oczytany jak stary szczur, który w bibliotece już był, co nie znaczy, że czytając książki nie zdobywamy mądrości. Zdobywamy.
Ale musimy zawsze patrzeć z taką empatią, jak patrzył pająk, jak patrzyła owieczka, która była bardzo zdziwiona i że jak to, ona nie jest dobrą wiedźmą, jest świetną wiedźmą. Przecież Bazylka jest wspaniała, prawda? Gdyby powiedzieć w skrócie, co nie najlepiej zrobił albo bardzo chciał zrobić i to nie najlepiej wyszło szczurowi, to ocenią po okładce książkę. Ale słuchajcie, tę książkę po jej okładce i ilustracjach możecie oceniać. Popatrzcie, jak piękna jest księga roślin narysowana przez panią Wasiuczyńską, którą ci, którzy zwracają uwagę, a większość, mam nadzieję, z was zwraca uwagę na współautora książki, czyli ilustratora. Patrz, jeżeli pamiętacie pana Kuleczkę i inne książki ilustrowane przez panią Elżbietę, one są bardzo kolorowe. A tu zobaczcie, kolor pojawia się tylko jako taki dodatek, a one są szare. Kiedy czytałam pani książkę jako jurorka, czytałam oczywiście maszynopis. Ale kiedy rozmawiałyśmy pierwszy raz, pani powiedziała właśnie o tych ilustracjach. One pasują bardzo do pani, do takiej subtelności tego, jak pani pisze, tego, jak pani uczy dzieci. To jest subtelność. Jak u pani Elżbiety na rysunkach.
Tak, ja byłam oczarowana tym. Ja wiem, że popularne są kolorowe książki dla dzieci, kolorowe ilustracje, że to gdzieś przyciąga i tak dalej, ale ja się w pełni zgadzam z tym, że te ilustracje, właśnie ta szarość, ona jest taka właśnie delikatna, taka spokojna. No zresztą widać, ja lubię kolor szary bardzo, tak? Uważam właśnie, że on jest taki kojący i bardzo, bardzo pasuje do tego świata, tak? Myślę, że gdyby Bazylka mogła się wypowiedzieć, to również byłaby zachwycona, tak? Tym, jak wygląda i tym, jak wygląda jej piękny las, o który tak dbała i tym, jak wyglądają jej przyjaciele, więc ja się zgadzam z tym. To było moje pierwsze takie, także te ilustracje są takie nietypowe i jednocześnie właśnie tak piękne.
I nagle ten kolor, który wchodzi tutaj, prawda, dodaje tyle energii. A to jest ten moment, kiedy przegnała zezłoszczona Bazylka, bo co, przyjdzie taki wicher, zepsuje. No właśnie, i magia, eliksiry. Jak już ten szczur tak strasznie chciał mieć eliksiry, a ona nic nie wiedziała o eliksirach, w przeciwieństwie do Księgi Roślin, to pomyślała, że narwie tych ziół, tam opatuli sobie kolano i za tydzień będzie zdrowe. No ale gdzie, powiedział szczur, za tydzień od razu ma być zdrowe. Ale to bronienie bardzo małego lasu przed wszystkim, co może skrzywdzić, to zaopiekowanie się chorym po tym wietrzysku drzewkiem, to podlewanie koneweczką roślin, to przecież największa magia, bo największą magią jest zaopiekowanie się. Po to wiedźmy mają eliksir, ale eliksirem może być mądrość. Trzeba wiedzieć, co podać, zadziała powoli. <laughs> Jak okazać empatię, jak współczuć, jak się zaopiekować. No, to już będziecie wiedzieć, panią Me, czyli owieczką, nie szkodzi, że czarną. Myślę, że w dobrych słowach, ona jest pełna dobrych słów, ona daje wszystkim dobre słowa i dostaje dobre słowa, prawda? No, z wyjątkiem szczura do pewnego momentu, ale on umie powiedzieć przepraszam, to też magia.
Bazylka dąży do mądrości, to są też jej pierwsze słowa, kiedy ona mówi, że niełatwo być mądrym, tak? I cały czas udowadnia, że tę mądrość zdobywa. Też w tej sytuacji, kiedy szczur gdzieś tam czuje się winny i ona go namawia do tego, żeby wspólnie pomilczeć, tak? Bo mądrość właśnie wtedy przychodzi, kiedy nie mówi się za dużo, tak? Ale te słowa rzeczywiście tam, te mądre słowa gdzieś tam padają, zwłaszcza w tym podsumowaniu, kiedy Bazylka udowadnia, tak? Ja jestem prawdziwą wiedźmą, bo jestem mądra, bo dzisiaj wiem te wszystkie rzeczy, tak? Które wymienia. I to są takie proste rzeczy, takie proste sprawy, tak? Które gdzieś tam może pomijamy na co dzień. To jest też chyba to, co chciałam przekazać, tak? Że to jest ta mądrość życiowa i oczywiście, że mądrość czerpiemy z książek, bo przecież Bazylka też ma księgę, ale właśnie jeszcze ta wiedza, która płynie z serca, to jest to najważniejsze.
I to współodczuwanie takie zaopiekowanie się, to jest to, o czym zapominamy, że to, co jest najważniejsze, kiedy jest dziecko, kiedy jest starszy człowiek, kiedy jest nasze zwierzę, kiedy jest nasza roślina, Bazylka rozmawia, rozmawia z roślinami, rozmawia ze wszystkimi, daje im dobre słowo, daje im czułość, daje im opiekę. Ona współodczuwa i to jest najładniejsze w tej wiedźmie, prawda?
Tak, tak, tak. Szczur nie może tego znieść, tak, że ona biega i że zachwyca się takimi no prostymi, tak, że nie wiem, że chmura ma kształt serca i on to wszystko zachwyca i właśnie ona rozmawia. Ona rozmawia i mówi wszystkim żyjątkom, które się gdzieś tam pojawiają powoli w lesie, bo w lesie wcześniej poza pająkiem i szczurem nie było nikogo, więc ona tym wszystkim stworzeniom powtarza, że są ważne i są potrzebne i tak, to jest ta magia, którą Bazylka wokół siebie roztacza, ta magia, która sprawia, że no, ten las później zaczyna szeleścić, szumieć i tętnić życiem.
I rosnąć. Powiedziała Pani o szarości, a ja kiedy odkryliśmy koperty i kiedy powiedziałam, skąd znam tę panią, przypomniałam sobie o szarym domku, nawiązując do tej szarości.
Tak.
O szarym domku, którym kiedyś pani zadebiutowała, wygrała konkurs i ja tak ogromnie się cieszę, że wtedy to był konkurs również pod godłami, prawda? Wygrywała jakaś książka i że u nas, kiedy tak wiele, ponad 300 osób, ponad 300 książek napłynęło i kiedy tak wiele książek przeczytaliśmy, że Mała Wiedźma Bazylka została wybrana, została nagrodzona, została wybrana przez nas wszystkich, polubiona. No, u mnie w domu myślę, że będzie wręcz pokochana przez <laughs> małe dzieci, bo małe dzieci mogą się z tą książką utożsamiać, że one jeszcze wszystkiego nie potrafią, ale najważniejsze jest, żeby miały taki stosunek do świata jak Bazylka. I tak jak Szary Domek był bardzo ważny, tak bardzo ważna jest Mała Wiedźma Bazylka, a nam pozwoliła się spotkać, bo pamiętam, kiedy odbierała Pani wtedy nagrodę i cieszę się ogromnie, że teraz możemy się spotkać dzięki magia. To jest po prostu magia.
Ja bardzo, bardzo się cieszę z tego, tak, bo no właśnie myślę o tych bohaterach, tak, że cieszę się, że właśnie, bo to dziś dostaję jeszcze wiadomości od czytelników, tak, że pokochali Szary Domek i mam nadzieję, że tak samo będzie z Bazylką, że właśnie tak jak pani mówi, że może czytelnicy ją pokochają, bo ja tych moich bohaterów bardzo kocham, tak, i liczę na to, że z tym samym spotkają się ci moi bohaterowie właśnie gdzieś tam po drugiej stronie, tak, że ktoś się zachwyci, że ktoś się z nimi zaprzyjaźni, że ktoś tych bohaterów pokocha. Tak, tak jak Szary Domek, tak chciałabym, żeby taki los spotkał też właśnie Bazylkę. Myślę tak, myślę, że to jest taka ciekawa postać. I tak jak pani powiedziała, myślę, że wiele, wiele dzieci może się z Bazylką utożsamiać.
Z Bazylką, z pająkiem, a nawet czarną owieczką, do której ktoś wyciągnął rękę, nie zwracając uwagi na to, że jest czarną owcą, jakby nie było.
Tak, no tak.
<laughs> To magia po prostu. A skoro magiczny dzień, to po południu spotkamy się jeszcze z autorką książki Formuła Eli, Agnieszką Rautman-Szczepańską. Zobaczymy, jaka to formuła i o co chodzi. To już będzie książka dla młodzieży. A teraz jeszcze raz bardzo, bardzo Pani dziękuję, Pani Katarzyno, za rozmowę i mam nadzieję, że to nie ostatnia nasza rozmowa, że jeszcze będzie wiele powodów, żeby spotykać się z Panią, z małą wiedźmą Bazylką na łące i z szarym domkiem. I tu wiatr, i tam wiatr, prawda?
I ten język pani, taki delikatny, subtelne opowieści, które naprawdę dobrze czytać wieczorem na przykład ze swoimi dziećmi.
Bardzo, bardzo dziękuję za spotkanie i miłą rozmowę.